Witamy w naszym poniedziałkowym dzienniku finansowym. Oto dzisiejsze nagłówki gazet finansowych.
Główne światowe indeksy giełdy spadły, a chiński yuan się osłabił, gdy rynki finansowe ponownie zostały dotknięte przez niepewność dotyczącą napięć w handlu światowym. Minister energetyki Arabii Saudyjskiej powiedział, że OPEC będzie reagować na potrzeby rynku ropy, ale nie był pewien, czy jej brakuje. Funt brytyjski ponownie spada, ponieważ obawy dotyczące Brexitu rosną po niedawnym złamaniu się rozmów. Para dolar-jen wykazała niewielkie wzrosty na ostatnich sesjach, rosnąc o zero przecinek dwa procent na ostatniej sesji. R S I daje pozytywny sygnał. Cena ropy naftowej spadła o zero przecinek trzy procent na ostatniej sesji, R S I pozostaje negatywny. Bitcoin spadł o dziewięć przecinek jeden procent na dwóch ostatnich sesjach, A T R pozostaje wysoko. Para dolar australijski, dolar amerykański spadła na dwóch ostatnich sesjach, tracąc zero przecinek pięć procent. Stochastyczny R S I jest obecnie wyprzedany. Indeks aktywności narodowej Fed Chicago w U S A o dwunastej trzydzieści G M T, produkcja przemysłowa Japonii o czwartej trzydzieści G M T, wykorzystanie mocy produkcyjnych Japonii o czwartej trzydzieści G M T. Wskaźnik cen produkcji Niemiec o szóstej G M T, rachunek bieżący strefy euro o dziewiątej G M T, aukcja trzymiesięcznych bonów skarbowych w U S A o piętnastej trzydzieści G M T.
Mamy nadzieję, że nasz poniedziałkowy przegląd finansowy okazał się przydatny i w imieniu nas wszystkich życzymy dnia udanych inwestycji. Nie zapomnij zalogować się jutro rano, aby uzyskać najnowsze wiadomości o wydarzeniach z rynków finansowych.